Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie. Chciałbym wam pokazać coś, co stało się. Stało się. Zobaczcie, co tu się stało. Jest trailer. Ale zobaczcie, kto tu jest? Zeus. Ta... Nie wiem, jak ona miała. Ta pani, jest ten Cerberus chyba. Jest bananek w tle, jest ten, ale wiecie co, przejdźmy do trailera, bo trailer chyba tu jest najważniejszy, no. No to co? Zaczynamy. Ja będę cicho. No to co? No. Później sobie omówimy wszystko.
Cut you down.
Był taki króciutki trailer, ale co możemy zobaczyć? Glutek. Wilki takie jakby nowe, ale chcę wam coś pokazać. Zimowy biom. Jakby będzie dalej, bo zobaczcie. Wilki. Jakaś nowa broń. Nowy boss to chyba będzie. Nie wiem. Co jest? Co jest? Nowa broń? Leci ten. Za tym swoim tym. <gasps> Zobaczcie, co powraca. Ten taki szybki karabinek. Czekajcie. Kurde. Gunnar. Gunnar. Fortnite. O! To! Patrzcie. To! Zobaczcie. Porównajcie se. Kurde. No, porównajcie sobie. No jest bardzo podobne. Co jest? No ale szukajmy coś tu dalej. No, jest nowa postać.
Nowy ten? No. Nie, czy to ten... Ten! Jak on? Rękodzieło powraca, Digiel powraca. Yo! I zapowiada się bardzo dobrze. Digiel powraca. O! Jest ten! Zobacz! Jest piorun! Czyli tu jest nowa brońka. Tu jest nowa brońka, o ile się nie mylę. O ile to nie jest ten taki żniwiarz, karabin. Jest nowa miejscówka. To chyba też nowa miejscówka. Bananek. Glucio. Zobaczcie, co Epic napisał. Tomorrow. To co to może znaczyć? No. Ja wiem. Mogę wam nawet przetłumaczyć. Angielsko-polski. No.
Jutro. Jutro.
No. Możecie już wiedzieć, już jutro. No. Jestem bardzo jakby... Co? Fortnite. No nie wiem. Moim zdaniem bardzo fajne. Co? Moim zdaniem bardzo fajny trailer. Czekajcie jeszcze raz. No, to chyba jest nowy skin. Ej, widzowie, czy wy też to widzicie? Jakby, czy to nie jest ten skin Galaxy? Czy coś? Te boty. Jakaś nowa moc albo nowa emotka. Digiel. No, ten piorun. Pierun. <laughs> Chyba tu jest nowa lotnia. Nowy skinek, nowy skinek, nowy skinek, nowy skinek. To nie wiem, czy jest nowy skinek. To chyba jest nowy skinek. Tu też jest nowy skinek. Tu jest Cerberus. Nie. To nie jest Ares? Czekajcie, bo już mi się wszystko pomyliło. Ares. Mitologia grecka. To jest mitologia grecka. Fortnite.
A nie. Ares to jest ten rycerz, co tu wleciał przed chwilą. A który to był? Apollo? To jest ta Tak? Jest ona? Tak, to jest ona. R4D. Artemis ona się nazywa. Artemis. Tu jest ta Artemis. O ta. Tu o. A jak będzie wyglądał robot? No, nie pokazali. Ale czekajcie. Zobaczcie. Jesteśmy w Fortnite i tu też możemy. Przygotujcie się na Marty. O kurde. To właśnie jest. Było mówione o tym. Będzie coś do latania. Skrzydła, skrzydła. A sobie zaraz, nie wiem. O. Był to ten. No i jest Ares. Ares chyba będzie na drugim miejscu mój ulubiony skinek. Ale mój najbardziej ulubiony skinek stąd jest to oczywiście ten Zeus. Ale no. Czekajcie, wpiszemy szybko Zeus Fortnite. Zeus. Zeus. Nie, źle napisałem <laughs> Zeus. O Boże. Ale wiecie. No tak, to jest Zeus. Wygląda on fajnie. Czekajcie, bo źle napisałem królem. Czym był królem? Ale Zeus chyba był królem słońca. Ale no. No cóż, widzowie, no dzięki. No i na razie.